Siemanko wszystkim. Odrobina wyjaśnienia, jak działa supertalent. Yy, moment, zawiesiłem się, szukam Kirilla. Supertalent klasy czarnoksiężników. A mianowicie chodzi o to, że pięćdziesiąt procent szans na odwołanie wszystkich aktywnych wzmocnień celu przed zadaniem obrażeń, a następnie zadanie piętnaście procent dodatkowych obrażeń za każde z odwołanych wzmocnień wroga. Szansa na odwołanie oraz dodatkowe obrażenia dotyczy zarówno ataków normalnych, jak i umiejętności specjalnych. Znaczy to tyle, że jeśli leci klocek, no, lub jak się strzeli specem, to jest pięćdziesiąt procent szans na odwołanie zupełnie wszystkich e, no, statusów. Nie wiem, Ludwika na przykład. Ja tak na przykład lubię używać sobie Kirilla. Mm. Poszukajmy, kto tam ma Ludwika. Tu jest Ludwik sobie. Ten tam narzuca sporo statusów sobie. Eee, o ile dobrze pamiętam, wzmacnia zdrowie, przywołuje elfiego pomocnika. To nie bardzo wszyscy sojusznicy otrzymują obronę łącznie. Dobra. No, będzie to chyba w miarę dobry przykład. I ja sobie pojadę, no, powiedzmy dla pewniaka, żeby wygrać, a nie przegrać, to czymś takim. I jedziemy. Hmm. Jeszcze żeby wygrać, to trzeba mieć e, klocki, ale może akurat się uda pokazać, o co chodzi. Na dzień dobry Ludwik ma sobie prowokację, jest ona odwoływalna za pomocą, wiadomo, czaru odwołania, jak na przykład Kageburado, lub właśnie z klocuszka za pomocą mocnej klątwy. Próbujemy, jest pięćdziesiąt procent szans. Poszły dwa klocki, nie udało się. A to pech. No to próbujemy sobie dalej. A. Zrobimy mętliku trochę. O, idą klocuszki. Pyk. Nie ma prowokacji.
Teraz Ludwik ma dodatkowe dwa statusy, bo jest wzmoc- ochrona przed y, umiejętnościami specjalnymi. Odpalamy sobie niebieską bombę i zobaczymy, czy Kirill go zdeaktywuje. No niestety nie tym razem. No ale nie poddawajmy się. Podciągniemy sobie niebieskie klocki. Leczymy się troszeczkę. Dobra, i patrzymy. Działa? Tadam! Ludwik nie ma prowokacji. No. I na tym to polega właśnie. I tak działa na przykład Isarnia. Tak działa każdy klasyczny yy, czarnoksiężnik, czyli na przykład będzie to Melendor w kostiumie, będzie to Lixiu, chyba... O, jest tam kilka postaci. Dobra, wygrać się nie uda. Cienki start to był. Teraz to nawet nie mam niebieskich klocków. Jak widać, teraz poszły klocki w Ludwika i nie zadziałały deaktywująco. Ale ciekawostka jest taka, że na przykład nie ma yy, wzmocnienia many Klile. O. Także to tak se działa. No. Także pozdrawiam, cześć. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest jasne.